Cześć! Kilka tygodni temu skontaktowała się ze mną przedstawicielka firmy Dehancer z prośbą o zrecenzowanie na moim kanale ich flagowego produktu, jakim jest wtyczka do DaVinci Resolve o nazwie Dehancer Pro. W tym miejscu zaznaczyć muszę, że film ten nie jest płatną promocją, aczkolwiek produkty do testów otrzymałem od firmy Dehancer za darmo. Chciałbym Wam również przekazać, że z kodem J S M dziesięć zaoszczędzicie aż dziesięć procent przy zakupie produktów firmy Dehancer. Mając za sobą formalności, zapraszam Was na krótką prezentację niektórych opcji zawartych we wtyczce Dehancer Pro. Emulator filmowy Dehancer Pro to oprogramowanie umożliwiające nadanie cyfrowym nagraniom wideo wyglądu posiadającego cechy taśmy filmowej. Wtyczka ta oferuje szeroki zakres funkcji, w tym wyboru kilkudziesięciu klisz fotograficznych oraz filmowych, z których każda posiada swój unikalny charakter, a ich ustawienia można dostosować tak, aby stworzyć własny, niestandardowy wygląd. Najciekawsze efekty, jakie oferuje Dehancer Pro, to Film Grain, czyli efekt ziarna filmowego, Bloom, który według mojej wiedzy nie doczekał się jeszcze polskiej nazwy, ale być może się mylę, oraz Halation, czyli efekt halacji. Dodatek ten dostępny jest dla różnych oprogramowań do edycji wideo, w tym dla DaVinci Resolve, Premiere Pro i Final Cut Pro, a od niedawna firma Dehancer ma w swojej ofercie również Dehancer App dostępne dla telefonów z systemem iOS. Aby skorzystać ze wszystkich dobrodziejstw, jakie niesie ze sobą Dehancer Pro, należy założyć konto na w w w kropka dehancer kropka com, następnie wybrać interesujący nas produkt, po czym ściągnąć go i zainstalować. Cały proces jest naprawdę łatwy, a w przypadku jakichkolwiek problemów na stronie producenta wtyczki znajdują się obszerne i przejrzyste przewodniki. Dla uzyskania najlepszych wyników producent wtyczki Dehancer Pro rekomenduje określoną strukturę node. Nie musicie oczywiście kopiować jeden do jeden rekomendowanego drzewa, jest to jedynie wskazówka. I tak na samym początku Dehancer sugeruje, aby umieścić Noise Reduction, czyli redukcję szumu. Tuż po tym nodzie zająć powinniśmy się standardowym zbalansowaniem naszego ujęcia za pomocą nodów odpowiadających za balans bieli oraz kontrast. Następne w kolejce nody to te, w których używamy jakiegoś rodzaju masek, na przykład w celu poprawienia tonów skóry lub zmiany ekspozycji jakiegoś elementu znajdującego się w kadrze. Bezpośrednio przed nodem, w którym użyjemy omawianej wtyczki, pojawi się node Color Space Transform. Następny node to wreszcie node, do którego wrzucimy Dehancer Pro. Jedyny node, jaki powinien pojawić się po użyciu emulatora filmowego według jego producenta, to Sharpen, czyli wyostrzenie.
Wtyczkę Dehancer Pro znajdziemy w zakładce Effects w dziale Film Emulation. Aby jej użyć, wystarczy przeciągnąć ją na odpowiedni node. Gdy już to zrobimy, w oknie obok pola nodów pojawią się wszystkie ustawienia, jakie dostępne są w Dehancer Pro. Na pierwszy rzut oka ilość ustawień i różnego rodzaju suwaków wydawać może się przytłaczająca. Dlatego proponuję Wam zamknąć poszczególne działy, tak jak robię to w tej chwili, aby mieć lepsze spojrzenie na całość. Pierwszym ustawieniem, jakie zmienię, znajduje się w dziale Input i będzie to Source, czyli źródło. Musimy wskazać w wtyczce Dehancer Pro, w jakim profilu kolorów znajduje się klip, na którym aktualnie pracujemy. Możemy tutaj manualnie wybrać kamerę, którą nagrywany był nasz materiał, wybierając opcję Choose Camera, po czym wybrać odpowiednią kamerę lub skorzystać z gotowych profili. Ja wybiorę profil Rec siedem zero dziewięć, ponieważ kamera, którą nagrywany był klip, na którym pracujemy, nie jest dostępna. Wybranie odpowiedniego źródła jest kluczowe dla dalszego korzystania z emulatora filmowego. Dlatego jeżeli nie jesteście pewni, który profil wybrać, proponuję zapoznać się z tematem Color Space Transform oraz Color Management, które są dość skomplikowanymi zagadnieniami, dlatego nie będę ich rozwijał w tym poradniku. Po wybraniu odpowiedniego profilu kolorów przyszedł wreszcie czas na wybranie rodzaju kliszy, której charakterystykę emulował będzie Dehancer Pro. Funkcja Film pozwala na emulację wyglądu różnych rodzajów filmów, wśród których znaleźć możemy klisze producentów takich jak Kodak, Fujifilm, a nawet Polaroid oraz Agfa. Jest to doskonały sposób na dodanie nuty nostalgii do Twojego materiału lub stworzenie bardziej stylizowanego wyglądu. Moimi zdecydowanymi faworytami są Kodak Vision trzy dwieście pięćdziesiąt D oraz Kodak Vision trzy pięćdziesiąt D. Jednak jestem pewien, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. Funkcja Print jest swoistym dopełnieniem funkcji Film i pozwala na kontrolę końcowego wyglądu Twojego obrazu. Mamy tutaj do wyboru kilka ciekawych profili, a wśród nich Kodak dwadzieścia trzy osiemdziesiąt trzy Print Film. Jest to popularny film często stosowany do wydruków na dużą skalę, takich jak kopie kinowe. Produkcje, w których użyto tego filmu, to między innymi The Dark Knight z dwa tysiące ósmego roku oraz No Country for Old Men z dwa tysiące siódmego roku. Profilem, który według mnie również zasługuje na uwagę, jest Kodak Endura Glossy Paper. Po tym jak wybierzemy już odpowiedni dla nas film oraz print, dobrze jest zbalansować ponownie nasz obrazek, używając do tego suwaków Black Point i White Point w obszarze Expand wtyczki Dehancer Pro. Funkcja ziarna filmowego we wtyczce Dehancer Pro różni się znacznie od tego dostępnego chociażby w samym DaVinci Resolve lub w innych programach do montowania wideo. Dzięki skomplikowanym algorytmom Dehancer Pro oferuje film grain, który nie jest tylko jednolitą warstwą nałożoną na nasz obraz, lecz efektem głęboko zintegrowanym z naszym wideo i pozwalającym nam kontrolować rozmiar, kształt i intensywność ziarna w jasnych, ciemnych lub średnich partiach kadru. Pozwólcie, że dam Wam w tym miejscu małą wskazówkę. Otóż domyślnie ustawienia tego narzędzia mogą troszkę przytłaczać, dlatego trzeba je według mnie dość mocno zredukować. Oczywiście wszystko jest kwestią gustu. Halacja to efekt wizualny, który pojawia się podczas filmowania na klisze jako czerwono-pomarańczowe halo w pobliżu granic obszarów prześwietlonych, a także czerwone połyski w tonach średnich. Zazwyczaj halacja pojawia się wokół jasnych źródeł światła. Podobnie jak inne efekty, efekt halacji w programie Dehancer Pro można kontrolować za pomocą wielu ustawień, w tym rozmiaru, kształtu i intensywności. Używając Mask Mode możemy zobaczyć, na które dokładnie obszary naszego kadru działa ten efekt. Będąc z Wami szczerym, nie jest to mój ulubiony efekt, aczkolwiek często pozwala uzyskać bardzo ciekawy wygląd kadru. Efekt Bloom w programie Dehancer Pro jest sposobem na symulację rozproszenia światła przez atmosferę. Może to stworzyć miękki, oniryczny wygląd, który można wykorzystać do dodania specyficznego nastroju. Porównać go można do wyglądu, jaki uzyskać możemy przy wykorzystaniu filtrów dyfuzyjnych. Korzystając z Dehancer Pro i efektu Bloom, mamy jednak dużo większą elastyczność. Podobnie jak w przypadku halacji, dzięki Mask Mode zobaczyć możemy obszary kadru, na które oddziaływuje efekt Bloom. W czasie, gdy pracowałem nad tym odcinkiem, firma Dehancer wypuściła nową wersję swojego emulatora filmowego. Najciekawszym według mnie narzędziem, jakie dodane zostało do wtyczki Dehancer Pro w tym właśnie update'cie, jest Film Damage. Dodatek ten sprawia, że emulacja filmu analogowego staje się kompletna. Uszkodzenie filmu, jakie można stworzyć używając tego właśnie narzędzia, są bardzo wiarygodne. Skorzystać tu możemy z profilu Custom, dzięki któremu do wyboru mamy trzy rodzaje uszkodzeń filmu, takie jak Dust, Hairs oraz Scratches, czyli pył, włosy oraz zadrapania. Każdy rodzaj uszkodzeń możemy indywidualnie modyfikować przy pomocy ustawień takich jak między innymi ilość, skala oraz rozmiar. Oprócz profilu Custom mamy do wyboru również gotowe profile imitujące uszkodzenia występujące na najpopularniejszych rodzajach filmów, takich jak na przykład Super szesnaście czy Super trzydzieści pięć. Najważniejsze według mnie zalety wtyczki Dehancer Pro to ogromny wybór klisz filmowych i fotograficznych, których charakterystykę emulować potrafi Dehancer Pro. Ilość możliwości sprawia, że każdy bez problemu będzie w stanie uzyskać niepowtarzalny wygląd swoich wideo. Uzyskanie efektu, jaki daje Dehancer Pro bez użycia tego pluginu, wymagałoby stworzenia bardzo skomplikowanej struktury nodów, dlatego zdecydowanym plusem jest na pewno łatwość obsługi nawet dla początkujących. Na uwagę zasługuje również fakt, iż Dehancer Pro pozwala na tworzenie własnych lutów, które można używać w późniejszych projektach. Jest to naprawdę duże udogodnienie. Całości doskonale dopełnia najnowsze narzędzie, jakie znalazło się w Dehancer Pro siedem kropka zero, czyli najświeższej wersji pluginu, a jest nim oczywiście Film Damage.
Jeżeli chodzi o ciemne strony Dehancera, to jest to według mnie fakt, iż bardzo trudno jest mi określić grupę docelową dla tego pluginu. Otóż wydaje mi się, że doświadczeni koloryści bez trudu poradzą sobie z uzyskaniem podobnego efektu bez użycia tej wtyczki, natomiast dla początkujących amatorów może to być zbyt duża inwestycja, a szkoda, bo to tak naprawdę bardzo dobry produkt. Dehancer Pro jest zdecydowanie najlepszym emulatorem filmowym dostępnym w tej chwili na rynku. Dzięki możliwości pracy z programami takimi jak DaVinci Resolve, Premiere Pro czy Final Cut Pro, wtyczka ta pozwala twórcom wybrać najlepszy dla nich program do montażu wideo. Ilość dostępnych w Dehancerze efektów pozwala natomiast na praktycznie nieskończone możliwości, jeżeli chodzi o koloryzację. Myślę, że narzędzie to powinno znaleźć się w arsenale każdego filmowca. Jeżeli po tej krótkiej prezentacji jesteście zainteresowani zakupem tego produktu, przypominam, że z kodem J S M dziesięć dostaniecie aż dziesięć procent zniżki na produkty firmy Dehancer, które znajdziecie na w w w kropka dehancer kropka com. Tymczasem ja już się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!